Dobra, mam już amunicję i mam już... E, no, cóż. E, T R S-a z celownikiem. Bo jak okazuje się, jednak o wiele lepszy od Ila. A jestem już amunicję załadowany, także ja pierdzielę. Chwilowo podejrzewam, że będę raczej miał do czynienia z mutantami, więc wezmę sobie shotgun. A, i przy okazji używam zwykłego Black Kite'a, bo no... No nie oszukujmy się, nie będę marnował amunicji karabinowej. Dobra, jak tam się teraz dostać? Tutaj będą pewnie zombiaki. Sobie muszę poszukać jakiejś bramy. E! Ściągnięty w locie! Chodź, przyjacielu. Ech, trochę się przestraszyłem, przyznam. Dobra! Tutaj będą teraz zombiaki prawdopodobnie. Już widzę, że są wykrywalne nawet. Pierwszy kolega. <laughs> Dobra, teraz um, działamy dalej, ale ostrożnie. God damn! Bardzo ostrożnie, bo skończę jak ten tutaj. Eee... One little, two little, three little zombies. <laughs> Jeszcze jeden. A ten należy do powinności. Jak tam idzie spełnienie swojej powinności? Ha? No, nie możesz mi odpowiedzieć. Nie możesz mi odpowiedzieć, bo jesteś martwy! Hm. Ach, nie wiem, czy nie rzucić sobie granatu na drugą stronę tego. Eee, dobra. No tylko jednego w zasięgu, nie będę się z tym, prawda, certolił. <laughs> Żaden problem. Wygram kolejnych.
Wojskowy. Monolitowiec. Więcej ich. Absolutnie, strzelasz w dobrym kierunku. Nie, nie obracaj się. Powiem tych gości. No. Właśnie, gdzieś tutaj mam... E, pff, schowek, prawda? Tak. Backpack or the tester. Eee... No dobra, przejdę się tam. Ale przejdę się tam górą. Myślałem, że tutaj są zombiaki, to chociaż nie będzie pieprzonych snorków i innego ścierwa, a tutaj proszę bardzo. Super! Dobrze, mam ten artefakt redukujący krwawienie. Ścierwo. Body shot! Jedni coś bełkoczą, drudzy z drugiej strony wyją. Hmm, najważniejsza amunicja. Co on miał? Gdzie jest twój karabin? No! Pytałem, gdzie jest twój karabin, nie gdzie jest twój kolega. Samolubny bękart. A, podniosłem go.
Cicho! Cholera! To było zabawne. W sumie to ja sobie ten granat wezmę od ciebie, jeżeli nie masz nic przeciwko. I od ciebie te bandaże też. Hm? Jeszcze jeden T R S? Tak, jeszcze jeden T R S. Ktoś tu miał T R S-a. A. Okej. Okay. Jednak skoczę, bo ten... E... Schowek. Eee, Okej. Kurde, są wszędzie. Próbujemy się po jednej stronie. Chyba za ścianą czy coś, nie wiem. To było, że słyszałem tupanie stamtąd. No, tam są. O, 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 są też bliżej! Zdychaj. O. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Leżeć! Ja tu jestem zagrożeniem! No, no jeszcze mu to... Ciekawe, czy zombie z czasem zmienia się w snorki. Następny. Gdzie jesteś, ty bezużyteczna kupa ścierwa? Tu! Świetnie! Tak, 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 gratulacje.
Trafiać go trafiam. Wiesz co? Panie zombie? Nie będę się pierdzielił z tym ścierwem. Okej, teraz gdzie te snorki? Tu się kampią. Ech. Dobra, najpierw ty. A teraz wy. A nie, jednak nie. Jeszcze ktoś tutaj wymaga mojej miłości. Hmm? Cóż ty to cholerne tupanie? Gdzie jesteś, ścierwojadzie? A, taka bajera. O! Następny. Ej, wracaj tutaj! Mieliśmy pogadać. <laughs> No co, nikt nie skoczy? No skacz wreszcie. Dziękuję. Następny. Nie? Ej. I teraz ty. Wracaj tu, ścierwojadzie. Nie, to nie na że ci dupsku powiem. Ostatni. Empty spaces! Dobra, tutaj mam główne zadanie, więc e, tym się zajmę później. No teraz wyskoczę do miejsca, gdzie jest ponoć ten e, schowek.
Skoro względnie oczyściłem miejsce, to podejrzewam, że prędzej spotkam się z zombiakami. Ale jeśli to będą snorki, to i tak powinien dać radę. O. Dzień dobry. Dziękuję. Dziękuję, przyjacielu. Będę cię dobrze wspominał. Wypiję za twoje... za pokój twojej duszy. No, chociaż obrażenia są wręcz... Czemu on jest słabszy? Nie powinien być słabszy. On ma po prostu więcej naboi po prostu. A Chaser jest lepszy w każdym... Ta. Ten tylko troszkę szybciej strzela. A nie. Też mam taką samą rozbieżność amunicją. Cholera, no. Myślę, że zrobiłem coś lepszego. Zawsze to myślę, że S P S A było lepsze. Hm. No cóż, trudno. Co on coś mi tutaj tupa, tupie, tupta. Turu. Turu. Tu, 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 tu. Niespodzianka! Lewatywa śrutem! I? Co? O, granat. Dobrze, że zawleczka dalej na miejscu. Mam nadzieję przynajmniej taką. Hmm. Tu też się widzę, że dobrze nie skończyło. A. Najpierw dlaczego sprawdzę górę. Py. Okej. Okay. A! Goldfish. O. To wygląda ciekawie. Huh. Rozważę, ale... Ale raczej nie. Huh. Liczyłem na... więcej. Chociaż no, dostałem goldfisha, nie mam co narzekać. No, cześć!
Hopa! O, w mordę! Dobra, chociaż go zabiłem. No to coś ciekawego. Zapasy. Dobra, zrąbałem się na dół niepotrzebnie. Wracam z powrotem na miejsce. Mam wszystko, czego potrzebuję, więc mogę się spokojnie wbijać do laboratorium pod ziemią. Teraz tutaj? Gdzie? A tak, wyrzuciłem go przecież. Skąd to jest zombie znowu? Wszystkie wybiłem. Aaaa! Bijemy tego cholernego podziemia. No, cudownie.
Great job, Marked One. You've actually made it to the lab. It is vital that we study the installation in the lab. Try to deactivate it so we can examine it properly. Listen, the prototype can't protect you from the strong emission forever. I provided for this. When you get hit by a strong field, the timer will start ticking. As soon as the time runs out, the prototype will stop protecting you. So take care and remember about the timer.
Mówiąc szczerze, trochę nie pamiętam tego miejsca. Mm. Wow. Ależ sprzęcior mieliście. A, to się akurat przyda. Chyba. A ty skąd przylazłeś? Nie wiem skąd przylazłeś, ale wysłałem cię do piekła. What? O, kur... No dobra, no one way ticket, tak?
O, widzę już kolegów, to jeszcze zapisać grę. Generalnie to chciałem zapisać grę, zanim spadłem, ale... E. Jeden. Dwa. Trzy. Eee, jeszcze ty. O, o. Świetnie, jeszcze cholerna ta. O! Hmm. No okej, trzeba zmienić broń. Tym razem się trzepać. Ha? Udało mi się. Ech. To jest jeden cholerny mutas, kutas. Fajnie, vipery. Ale ścierwo. E, e, e. Daj mi ten granat. Całe szczęście przyszedłem zaekwipowany we własną amunicję. Tak. Jednak to mam trochę więcej. Eee, I już nie jestem przeciążony, więc mogę biegać swobodnie. Bardzo, bardzo dobrze. Okay, patrzmy tutaj. Nie hałasować! Ja tutaj hałasuję. A, kurde. No, ale profilaktyczny granat. Cicho. Czy też to dalej cholera działa? A.
P. Co my tu mamy? Dziura, mech. P, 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 p. Trupy, trupy, trupy. Dajcie mi coś nośnego do zabicia! O właśnie, dziękuję. Tylko... Jeśli łaska, to po jednej stronie tylko. Ech. Wow!